Siemaneczko, z tej strony Deso Kawa, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagrałem sobie w The Addams Family Pugsley's Scavenger Hunt. Jeżeli w to graliście, to wiecie, jaka ta gra jest dziwna. Jeżeli nie, to się <laughs> przekonacie. Yy, zacznijmy bez zbędnego gadania. Biegamy Pugsley'em, tym grubaskiem takim z Addamsów i yy, <laughs> ta gra jest hardkorowo ciężka, od razu mówię. Wchodzimy sobie do budynku, mamy budynek. W każdych drzwiach jest poziom. Tych poziomów jest od zarąbania, widzicie, tutaj, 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 nawet tu można. Tu też można wejść, wiecie? Patrzcie, cyk. I jesteśmy teraz tak zwany god mode. Mamy mnóstwo żyć. Tu wchodzimy do tajniaka. Zbieramy sobie tutaj różnego rodzaju cukiereczki. Jesteśmy chyba w, pomiesz- w pokoju niby Pugsleya, chociaż to nie wygląda jak pokój. To wygląda jak jakiś kurna dziwny sen po tripie. Yy, I co, wchodzimy tutaj? Co tu jest? O, bucik do biegania szybkiego, okej. Tak, tak jak mówię, gra jest <laughs> dziwna, co najmniej, ale dosyć interesująca. O kurna, tam jest śmigiełko! Jak chcę tam wejść? Mamy buty szybkie? Mamy buty szybkie, dobra, mamy śmigiełko, możemy latać. I teraz co z tym śmigiełkiem mamy zrobić? A, musimy szybko tym śmigiełkiem się dostać tutaj i polecieć na górę. Tak jest. I słuchajcie, jak to jest z tymi sweets. Sweets, jak zbierzemy dziewięćdziesiąt dziewięć sweetsów, czyli cukierków, to dostajemy życie. Także warto zbierać cukierki. Później je zbierzemy. I teraz mamy, moi drodzy, ścieżkę życia. Jak widzicie, <laughs> w tej grze się nie cyrtolą z życiami. No, jeszcze wróćmy się do tych drzwi. Zbierzmy jeszcze sobie sweetsów troszkę. Mamy sweetsy. Tu byliśmy? O nie, jeszcze nie byliśmy tutaj. To pozbierajmy. O pierdzielony, ja się nie dziwię, że on jest taki gruby. <laughs> Tyle żarcia ma pod nosem. No to się nie dziwię. Mamy tylko dwa życia na górze, ale to się zmieni. Później będziemy mogli sobie te życia dodawać, pokonując bossy. Także warto jest... Jaki jest sens <laughs> ustawienia? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście. Kurna, około dwadzieścia parę serduszek, gdzie mamy, możemy mieć maksymalnie dwa. Logic, logic, moi drodzy. Wychodzimy stąd. Już chyba wszystko <laughs> splądrowaliśmy. Ile mam żyć? trzydzieści żyć. Myślę, że styknie. No i spoko. I zaczynamy. Także to ogarnęliśmy. Nie pamiętam, który jest najprostszy pokój. Gdzieś była kuchnia. Gdzie ta kuchnia była? Jest kuchnia! Dobra, zaczynamy od kuchni, moi drodzy. Przejdziemy kuchnię. Latają ziomki w, w tych filiżankach. Opili... O, patrzcie, chodzi czajnik chyba. I po... Jezu, wrony. Jak one latają dziwnie. <laughs> Co to na dole? Yy, co to jest? To wygląda jak jakiś kieliszek? Kieliszek z nogami. I teraz tak. Zobaczcie, że kolor żyć jest taki sam jak kolor ściany. Skąd my mamy do cholery wiedzieć, że mamy jeszcze jakieś życie? Prawdopodobnie nie będzie tego błysku na serduszku. Co tu jest?
Zimny człowiek może robić rzeczy gorące. Ale zabierze serce. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co? Już? Już boss? Okej. Mamy tutaj bałwana. O, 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 jaki myczek. Kurde. Żeśmy go pokonali jeszcze, to by było dobrze. Nie jest taki trudny. O. Da się ogarnąć. Takie gry mogę grać. <laughs> Bez żadnych jakichś ciężkich bossów. Nie, to jest pierwszy boss. Po to, żeby... O, zobaczcie, i dostaniemy życie. Mamy trzy życia. Ale to, nie, to jeszcze nic, bo musimy się wrócić i pójść w prawą stronę. Zobaczyć, co jest po prawej stronie. Nie pamiętam, co tam jest, ale coś tam na pewno jest. I tak o. I znów kieliszek idzie. Załóżmy, że to kieliszek. Ziomki latają sobie dalej. I to dalej mamy bieganie szybkie. Patrzcie, mamy dalej buty. The stove can be switched off if you can find the switch. Aha, o, dziękuję za poradę, że ten stove, czyli yy, piekarnik, może zostać wyłączony, jeżeli znajdziemy przełącznik. O, to ja nie wiedziałem. O i tu widzicie, jest zagrodzone. I żeby tu wejść, musimy yy, znaleźć przełącznik, który znajduje się prawdopodobnie gdzieś tutaj. A nie, tutaj nie. Tutaj są sweetsy, które musimy zebrać. Okej. Ile ich mamy? No i życie. dziesięć dziewięć akurat. Jeszcze jednego zbierzemy i będzie życie. Dobrze, chodźmy tędy. Musimy wejść do piekarnika. Gdzieś tu jest przełącznik. O, jest przełącznik! Nie wiem, czemu cała gra się ścina, że jak go wciśniemy, ale... O, i dostaliśmy życie kolejne. Kolejne życie. Kurna, czajnik chodzi wkurzony. Nie wiem, obraził się na nas. Już wszystko dobrze, czajniku. Już zabrali, zabraliśmy to, co nasze. Znów jest on. Musimy wziąć off. Ta gra też nie ma pamięci, moi drodzy. Także trzeba uważać. O, filiżaneczka z gościem, który już się zakręcił za bardzo. No i otwarte. O, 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 jesteśmy. Babcia jest tutaj, broniona przez złych gości, którzy są za, za gorąco, są za, za ciepli, by ich dotknąć. Okej. Okay. <laughs> Za ciepli, mówią. <laughs> Okej. Dobra. I co teraz? O nie, tam można było pewnie się wrócić i coś fajnego znaleźć. Trudno. Nie, to nie. Nie udało się. Nasza wina, mea culpa. Teraz nie wiem, o co chodzi. Jakieś kulki są. Uważać. O, kolejna, o, kolejna kulka. Tu mamy płomień. O, już myślałem, że wyłączony ten płomień. Ale nie. O! Nie wiem, co ja robię teraz. Ojejku, dostaliśmy. <laughs> Rozumiem, te buty szybkie są do czasu, aż je wyrwiemy. O, w mordy zamknięte. Czyli już wiem, o co chodzi. Musimy wziąć, przełączyć na off. Ojejku, giniemy! Nie, nie podoba mi się to. Okay.
Życie mamy od zarąbania, także nie ma co się martwić, ale ja nie chcę umierać. To jest, słuchajcie, kluczowe. Nie umierać. O! On? Nie wiem, pewnie będzie potrzebny nam on. Po coś będzie potrzebne to on. Co tu będzie? Zauważycie, że w tej grze nie ma muzyki. Jakoś tak jest bardzo cicho. What the fuck, smok! Latająca głowa smoka. To nie jest smok, to jest głowa smoka. I on będzie ziął o... zionął ogniem. <gasps> Tak, to... O, w mordę. Nie ma lekko. Czyli tak, już nie będę tu kozaczył. Jak on będzie zionął, to ja sobie stanę tutaj. Okej. A, zaryzykuję. Dobra. Skończmy. Wykończmy go szybko. No i git. Zginął. Co mamy? Babcię mamy. Jezu, jaka babcia. Ona wygląda jak ten. Ona wygląda jak ten taki klaun nadworny. No dobra, babcia klaun nadworny. No trzy życia na, pocie na pociechę. Udało ci się. Hurra, masz, masz trzy życia. Dziękujemy. Dziękujemy, gro. Możemy wychodzić stąd. I tak oto wyglądała kuchnia, moi drodzy. Ciekawie. <laughs> W tej kuchni przeszliśmy, przeszliśmy przez ten piekarnik i walczyliśmy z bałwanem. No i tak o, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Możemy zrobić więcej odcinków, jeżeli byście chcieli. Pokoi jest dużo do ogarnięcia. Mnóstwo tam, różne rzeczy są. Różne rzeczy się dzieją. Jest jeden pokój, który jest zarąbiście długi. To to był pikuś ta kuchnia, nie? Także co, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.